Wydaje mi się, że te dolegliwości bólowe tutaj w tym obszarze lędźwiowo-krzyżowym mogą mieć swoje źródło z tego przebytego urazu kości guzicznej, o którym mi Pani wspominała wcześniej. Tak to nam tutaj właśnie wygląda najprawdopodobniej. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Tematem dzisiejszego odcinka jest miednica. Nie bez powodu odcinek nosi tytuł Miednica – kłopotliwa okolica. Cóż to za kłopoty mogą być związane z tym obszarem naszego ciała? Zastanówcie się Państwo, czy w ostatnim okresie nie zdarzyło się, że przy kaszlu, kichnięciu nie poczuliście Państwo e, drobnej kropelki moczu, która uwolniła się z układu moczowego, z Waszego pęcherza? Cóż, e, tego typu objawy, nie tylko, bo jest ich całkiem sporo, ale o tym za chwilę, mogą być przyczyną dolegliwości w obrębie dna miednicy. Powiemy sobie za chwilę, co może się tam zadziać niepokojącego i czy można, a na pewno można, coś z tym zrobić. Powiedzmy sobie w takim razie teraz, jakie funkcje spełniają mięśnie dna miednicy, czyli ten obszar, który jest najważniejszy, jeśli chodzi o funkcjonowanie samego dna miednicy. Po pierwsze, mięśnie dna miednicy pełnią rolę zamykającą, jak to określamy w fizjoterapii uroginekologicznej, czyli zapewniają prawidłową kontrolę nad zwieraczami, zarówno zwieraczem zewnętrznym cewki moczowej, jak i zwieraczem odbytu. Dzięki temu jesteśmy w stanie y, zapewnić sobie właściwe trzymanie moczu i stolca. Po drugie, mm, struktura mięśni dna miednicy, y, rozkładając się, wyściełając jak gdyby ściany miednicy, spełnia funkcję takiego hamaka, na którym zawieszone są narządy, które są na niej położone. Pęcherz moczowy, macica, końcowy odcinek jelita grubego. W związku z tym mięśnie dna miednicy pełnią, pełnią funkcję podtrzymującą, statyczną dla tych narządów. Będzie to miało znaczenie w sytuacji, kiedy z jakichś powodów mięśnie dna miednicy ulegną osłabieniu, czyli dochodzi do takiego stanu, który nazywamy obniżeniem narządów miednicy mniejszej. Bardzo często ten problem dotyczy kobiet w okresie menopauzy. Pamiętajcie Państwo również, że ta struktura mięśnie dna miednicy Odpowiadają za prawidłowość funkcji seksualnych. A więc podczas relacji intymnej to właśnie sprawność funkcjonowania tego obszaru i tych struktur układu mięśniowego zapewnia nam dobrą, właściwą, pożądaną jakość życia także w tej sferze. Ym, oprócz mięśni dna miednicy znaczenie będą miały y, struktury włókniste, ścięgna, więzadła, powięzie, które y, pełnią funkcję dodatkową, podtrzymującą i zapewniającą stabilność tego obszaru. U kogo mogą wystąpić problemy związane z funkcjonowaniem tego obszaru? Po pierwsze, duża grupa pacjentek, która odwiedza gabinety fizjoterapii uroginekologicznej, to panie w ciąży, w okresie połogu, bezpośrednio po porodzie. Panie, które często mają problemy z osłabieniem mięśni dna miednicy. Czym to się objawia? Cóż, mogą wystąpić problemy z wysiłkowym nietrzymaniem moczu, czyli z delikatnym, bezwiednym popuszczaniem moczu, na przykład podczas kaszlu i kichania. Druga grupa pacjentek, która jest mocno narażona na problemy z dnem miednicy, to panie w okresie menopauzy. Niestety elastyczność systemu zawieszenia, jeżeli mogę tak powiedzieć, dotyczącego dna miednicy w tym okresie zaczyna nam mocno szwankować. W związku z tym mm, sprawność mechanizmów zamykających, czyli tych właśnie zwieraczy, o, której, o których wcześniej wspomnieliśmy, jak i mechanizmu podtrzymującego, zapewniającą, zapewniająca właściwą statykę, jest tutaj mocno narażona na utratę elastyczności. Taka dysfunkcja charakterystyczna dla kobiet w okresie menopauzy to problemy z obniżeniem narządu rodnego, również mogące objawiać się nietrzymaniem moczu o różnych e, objawach. Kolejną dużą grupą pacjentów mających problemy z, nie, z dnem miednicy są pacjenci po przebytych operacjach, czy to onkologicznych, czy operacjach typu przepuklina, operacje jamy brzusznej, operacje na układzie rozrodczym u pań, czy układzie moczowym u panów. Niestety ingerencja chirurgiczna w obrębie miednicy prowadzi do tego, że struktury, które mają zapewnić nam właściwą kontrolę nad trzymaniem moczu i stolca, zostają uszkodzone, a poprzez ból w obrębie operowanego miejsca mamy też kłopoty z oddychaniem. Chciałabym tu wspomnieć o bardzo istotnej kwestii, a mianowicie, że oddech jest też związany z mięśniami dna miednicy.
Duże problemy z dysfunkcjami w, w tym obszarze wiążą się także z problemami związanymi z zaparciem, a także z chorobami przewlekłymi objawiającymi się na przykład długotrwałym kaszlem. W związku z tym palacze bardzo często cierpią też na wysiłkowe nietrzymanie moczu. Pamiętajcie Państwo też, że otyłość prowadzi do tego, że ciężej jest nam się przekręcać, ciężej jest nam się, e, mm, ciężej jest nam wstać z krzesła, zawiązać, zasznurować sobie buty. To zwiększające się ciśnienie w jamie brzusznej niestety wpływa negatywnie też na funkcjonowanie e, obszaru zwanego dnem miednicy i może być przyczyną ujawniających się dolegliwości. Spróbujmy teraz odszukać nasze mięśnie dna miednicy. Chciałabym przy okazji tego niewielkiego instruktażu zwrócić też Państwa uwagę na to, że mięśnie dna miednicy są bardzo podobnie zbudowane zarówno u panów, jak i u pań. I bardzo podobny jest też sposób ich funkcjonowania u obu płci. A zatem do rzeczy. Jak znaleźć miejsce dna miedni- mięśnie dna miednicy? Gdzie je, jak je zlokalizować, gdzie one są i jak możemy je poczuć, jak sprawdzić, czy one dobrze u nas działają. Otóż wyobraźcie sobie, drodzy Państwo, że mięśnie dna miednicy to taka misa, która od spodu otacza, wyścieła Waszą miednicę, prawda? I żeby poczuć, jak pracują mięśnie dna miednicy, musimy użyć naszej wyobraźni. Spróbujcie sobie Państwo wyobrazić, że musicie z jakichś nagłych powodów nagle wstrzymać strumień moczu. Jeżeli sobie to jesteście w stanie wyobrazić, spróbujcie to wykonać. Niejako na sucho. Tak, właśnie w ten sposób działają mięśnie dna miednicy. Innym sposobem zwizuali- zwizualizowania może nie, ale poczucia, gdzie one y, są i jak pracują, będzie wy, y, wypalpowanie, jak to ładnie mówimy w fizjoterapii, a więc odszukanie guzów kulszowych. Jest to ta struktura, na której my siedzimy. Owszem, do znalezienia guzów kulszowych musimy usiąść prosto. A więc e, nie opieramy się o krzesło, prostujemy plecy E, nieco wy, mm, wypychamy do przodu brzuch, tak żeby siedzieć stabilnie na swojej miednicy. Jak podłożymy sobie rękę pod jeden i pod drugi pośladek, jesteśmy w stanie wyczuć e, takie wyniosłości kostne, które są właśnie guzami kulszowymi. Połóżmy teraz ręce nieco bliżej, w stronę naszego krocza. To jest już to miejsce, gdzie pod palcami wyczujemy mięśnie dna miednicy. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, że nasze codzienne mm, przyzwyczajenia, nawyki toaletowe są przyczyną problemów związanych z dnem miednicy. Weźmy pod uwagę chociażby chodzenie do toalety na zapas. Na pewno każdy z Państwa kojarzy sytuację, śpieszymy się, wychodzimy gdzieś z domu. I przypominamy sobie nawet z dzieciństwa słowa naszych rodziców. Idź do toalety, bo może być potem z tym problem, żeby potem nie szukać jakiegoś miejsca, jak zachce Ci się siusiu. Takie chodzenie na zapas nie jest dobrą sprawą dla naszego dna miednicy. Niestety w ten sposób przyzwyczajamy swój mózg do tego, że nawet przy małej objętości pęcherza już mamy taką potrzebę, mamy takie odczucie, że powinniśmy skorzystać z toalety. Również pozycja na toalecie jest niezmiernie ważna. Zarówno, zarówno podczas oddawania moczu, a jeszcze bardziej podczas oddawania stolca. Podczas oddawania moczu yy, główną czynnością, na, na której powinniśmy się skupić, jest rozluźnienie. Ciało powinno być rozluźnione, siedzimy wygodnie, nogi mamy oparte o podłogę. To jest pozycja do mikcji. Yy, przestrzegam panie, aby nie korzystały z, toale-, z toalety na stojąco. Jest to bardzo duży wysiłek dla naszego dna miednicy i może ono nam się zbuntować i zacząć mieć poważne problemy. Jeśli chodzi o pozycję do oddawania stolca, bardzo polecam prostą rzecz. Proszę podstawiać sobie stołeczek pod stopy, tak aby pozycja na toalecie była bardziej kuczna, żeby nasze kolana były wyżej niż nasza pupa. E, oprócz tego pamiętajcie Państwo, że nie możemy podczas oddawania moczu oraz oddawania stolca przeć, czyli używać naszego brzucha.
Można powiedzieć nieco kolokwialnie, przyspieszać siusiania i oddawania stolca. Wtedy wprowadzamy niewłaściwą pracę pomiędzy naszym mięśniami naszego brzucha a mięśniami dna miednicy. To wzrastające ciśnienie w jamie brzusznej będzie działało negatywnie na mięśnie dna miednicy, znacznie je e, obciążając. E, również e, zwracam Państwa uwagę na kwestię naszego funkcjonowania na co dzień. Panie często noszą za ciasne ubrania. Jest moda na ciasne dżinsy, ciasne spódnice, które pięknie prezentują się szczególnie w takich zawodach jak sekretarka, yy, pani prezes na wysokich stanowiskach. Ale bardzo często panie te mają potem problemy z zaparciami, wzdęciami, mm, bólami brzucha o różnym pochodzeniu. Niestety stały ucisk na jamę brzuszną oraz chodzenie na tak zwanym wciągniętym brzuchu rodzi zbyt duże ciśnienie w jamie brzusznej i znowu powtórzę to, prowadzi do obciążenia mięśni dna miednicy. Jeżeli już zauważą u siebie Państwo objawy, które mogą wskazywać na problemy z dnem miednicy, warto udać się do fizjoterapeuty uroginekologicznego. W czym możemy Państwu pomóc? Przede wszystkim w problemach związanych z nietrzymaniem moczu, z nietrzymaniem stolca, a także, także w przypadku obniżenia narządu rodnego. Jeżeli w niedawnym czasie byli Państwo na operacjach w obrębie jamy brzusznej, zgłoście się Państwo do kontroli do fizjoterapeuty. Na pewno zastanawiacie się Państwo, jak może wyglądać taka wizyta, co się wtedy będzie działo. Warto ubrać się na taką wizytę w wygodny strój, ponieważ fizjoterapeuta zaprosi Państwa do tego, aby położyć się na leżance. Zbada brzuch, zbada okolice miednicy, okolice kręgosłupa lędźwiowego, lędźwiowo-krzyżową okolicę, stawy biodrowe. Weźcie Państwo ze sobą dokumentację, która pomoże w pełni zrozumieć problemy, które Państwa dotyczą. Fizjoterapeuta uroginekologiczny przeprowadzi obszerny wywiad obejmujący układ moczowy, rozrodczy u kobiet, um, historię Państwa choroby, choroby współistniejące. Zapyta o najczęstsze objawy, jeśli chodzi o układ moczowy, układ pokarmowy, o funkcje seksualne, o dolegliwości bólowe.
Jeżeli będzie takie wskazanie, może zostać wykonane badanie ginekologiczne, czyli u kobiet per vaginam, a u mężczyzn per rectum. Jednak nie jest to niezbędnym elementem wizyty u fizjoterapeuty. Zastanówcie się Państwo na temat własnych dolegliwości. Co Państwa niepokoi, jakie macie pytania. Jednym z ważnych elementów fizjoterapii uroginekologicznej jest edukacja pacjenta. Edukacja na temat wykonywania czynności dnia codziennego. Jednym słowem, co robić, aby swój stan zdrowia polepszyć, a nie pogorszyć. Czy coś boli z tej strony?
Nie boli.
Dobrze. A tutaj?
Nie.
Dobra. I oddychamy teraz na moją rękę. I proszę bardzo, wdech nosem i wydech ustami. Mhm. I luźniutko, luźniutko, luźniutko. Super. I jeszcze raz. Szeroko żebra na boki. I luźniutko, luźniutko, luźniutko. I jeszcze raz. Głęboki wdech. Super. I wydech. Mhm. Wdech noskiem luźno. I na wydechu mocno napiąć dolną część brzucha. Dobrze, ok. Jeszcze raz. Wdech noskiem i wydech napinamy. Super, dobra. I na wydechu napinamy. O właśnie, tak czujemy, jak pracuje poprzeczny. Dobrze, jeszcze raz wdech i wydech ustami. Tak, z napięciem poprzecznego, właśnie. I jak tam gruszkowaty? Czy tutaj boli?
Nie boli.
No może gdzieś Cię trochę zaboli. O tu na przykład boli, boli, prawda?
O, boli.
Mhm, dobra. I tutaj boli. I wdech nosem. Zobaczę mojemu pacjentowi, tak. Spróbuj napiąć mięśnie, dna, znaczy poprzeczny. Dobra. I rozluźnij. Mhm. Dobra. I oddychasz sobie spokojnie. I jeszcze raz napnij. Hop.
Dobra, super. Mhm. I oddychasz spokojnie. Oprócz y, nawyków toaletowych ma także niebagatelne znaczenie to, w jaki sposób funkcjonujemy na co dzień. Warto robić poszczególne czynności dnia codziennego z zachowaniem troski o dno miednicy. Zwracajmy uwagę, jak się schylamy po coś, co upadnie nam na podłogę. Starajmy się schodzić nisko na kolanach, i, a nie pochylać się do przodu, eksploatując nasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Bardzo duże znaczenie dla naszego dna miednicy ma też sposób, w jaki siedzimy. Unikajmy zsunięcia z krzesła, pozycji bardzo pochylonej, z łopatkami do przodu, gdzie nasza klatka piersiowa jest zamknięta. Skorygujmy tę pozycję, a zobaczymy, jak pięknie w takiej skorygowanej pozycji ma szansę funkcjonować nasze dno miednicy. U osób po operacjach w obrębie jamy brzusznej, u pań po porodzie, zarówno poprzez cesarskie cięcie, jak i po porodzie siłami natury, pamiętajmy o dwóch rzeczach. Po pierwsze, wstajemy przez bok. Ugnijmy nogi w kolanach, skręćmy się na bok i oprzyjmy się na łokciu, unikając wstawania przez bok, które generuje bardzo duże ciśnienie w jamie brzusznej. Jeśli chodzi o kaszel, kichanie, są to następne sytuacje, w których wzrasta bardzo ciśnienie w jamie brzusznej. Aby je nieco zniwelować, korzystamy z pozycji skrętu do boku i kichamy, kaszlemy w zagłębienie łokcia. Mam nadzieję, że po tym naszym dzisiejszym krótkim spotkaniu będą Państwo już w stanie zdiagnozować, jakie problemy, które u Państwa wystąpią, będą wskazaniem do udania się na wizytę do fizjoterapeuty uroginekologicznego oraz jak zadbać prawidłowo o swoje dno miednicy w codziennym życiu.